Wielkanocny koszyk pełen najlepszych filmów.
Wow, ale tu jest nieziemsko.
Zabawimy się.
Będzie dobrze.
Jest dobrze.
Takie prezenty tylko w T V N. Bierzcie i oglądajcie.
Co?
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 Exactly. Otóż to.
W wielkanocną niedzielę Dom, Johnny English Knockout, Dora i Miasto Złota, Sonic szybki jak błyskawica, Ci, którzy życzą mi śmierci.
O, lubię!
A w wielkanocny poniedziałek Złoty Kompas, Dzieciak rządzi, Meg.
Niesamowite. Tego się nie spodziewałem.
Filmowa Wielkanoc w T V N.
W Wielką Sobotę wyjątkowe wielkanocne wydanie i wszyscy prowadzący Dzień Dobry T V N. Towarzyszymy Beacie Kozidrak za kulisami trasy koncertowej.
Czuję, że oni mnie kochają.
Oprócz tego Anna Dymna zdradzi, dlaczego nie wyobraża sobie życia bez świąt.
Dla mnie tradycje są najważniejsze, ponieważ dają mi równowagę w życiu.
W programie także polska reżyserka, której półki pękają od prestiżowych nagród. Małgorzata Szumowska o relacjach z takimi gwiazdami jak Juliette Binoche czy Meryl Streep.
Meryl Streep wspaniała, tak, zupełnie bezpretensjonalna.
Dzień dobry T V N. Dziś o siódmej czterdzieści pięć.
Dzień dobry, Ewa Wysocka, Interwencyjny Ośrodek Proadopcyjny. Na pewno nie ma pani innego wyjścia?
Znajdziecie jej dobrych rodziców.
Od dziecka wiedziałeś, że będziesz panią dyrektor?
Tak, mama mi kazała.
Jesteśmy ofiarami naszej matki.
Ośrodek zostanie zlikwidowany.
Panie wiceprezydencie, czy pan zwariował?
Cudownie. Jestem zaszczycony.
Nie przywiązuj się do tych dzieci.
A ty? Nie przywiązujesz się?
Gniewasz się, bo ci się coś popsuło?
Co mi się miało popsuć?
Bo nie możesz mieć dzieci.
Codziennie po cichu ratujesz jakiś jeden mały świat.
tysiąc osiemset gramów. Dziś o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć w T V N.
Marcin Prokop przepyta niezwykłą rodzinę.
Co wierzą Mormoni, jak żyją, jak kochają, co daje im szczęście. Spróbujemy się tego wszystkiego dowiedzieć.
Szaleństwo. Nie macie czegoś takiego w Polsce? Możemy się rozejrzeć po waszym mormońskim domu? Jeśli to nie jest najbardziej uroczy obrazek na świecie, to sam nie wiem, co nim jest.
Chyba chcę być mormonem. Sorry, babciu.
Niezwykłe stany Prokopa. Nowy odcinek wyjątkowo w wielkanocny poniedziałek o jedenastej pięć w T V N.